Zawsze zastanawiało mnie, dlaczego ludzie się kłócą, dlaczego <laughs> ludzie są ciągle nieszczęśliwi, dlaczego wokół nas jest tyle nienawiści, dlaczego najlepiej sprzedaje się śmierć, nienawiść, żądza egoizmu. Dlaczego nie możemy być po prostu szczęśliwi? Po prostu. Bez tego całego konsumpcjonizmu, bez naszych chorych ambicji, tego ciągłego parcia do przodu i nie obracania się i nie patrzenia na innych. To jest chore. Świat, gdzie panuje poprawność polityczna, gdzie normalni dziennikarze nie mają prawa bytu, a ludzie, których przyjmujemy, wyrzucają jedzenie, które im daliśmy. I jeszcze każą nam mówić, że wszystko jest okej. To jest chore. Naszą wyrazem, naszym wyrazem buntu jest zmiana zdjęcia. Serio? Wyrazem buntu zmiana zdjęcia. Nie wiem, co jest z tym światem. Czy był taki, czy teraz jest. Coś się powaliło nam w tych głowach. Wiem jednak, że nie chcę żyć w tym świecie, gdzie uśmiech człowieka do drugiej osoby jest czymś nadzwyczajnym. To jest takie super, to jest mega, naprawdę, to jest mega. Nie wiem, kiedy umrę. Wiem jednak, że budząc się każdego dnia, jestem tego coraz bliżej. Każdy jest coraz bliżej. Widziałem, jak umierali moi koledzy, odchodzili. W ciągu roku było, teraz jest ich ośmiu, dziewięciu. Musiałem się uśmiechać, nawet wtedy i czasami nawet na pokaz, ale nie chcę tego zapomnieć, naprawdę nie chcę tego zapomnieć. Ja zaraz mam przeszczep szpiku kostnego. Nie wiem, co będzie ze mną. Mam nadzieję, że będzie już wszystko okej, że będzie koniec tego wszystkiego. Jednak świat zostanie taki, jaki jest, czyli pełen nienawiści. Nie wiem, naprawdę, nie wiem. Wystarczy spojrzeć na świat czasami trochę odwrotnie, trochę inaczej. <clears throat> Trochę w sposób, który patrzyliśmy jak dziecko, jak cudowny jest świat, jak naprawdę jesień jest cudowna, jak to słońce, które tutaj przebija się, jest piękne i, i to chyba jest najpiękniejsza rzecz w życiu, że trzeba dostrzegać takie małe szczegóły. Takie super. <laughs> Tylko czy musimy do tego dochodzić wtedy, kiedy jest już za późno?
No tak to jest, że zazwyczaj <laughs> ludzie patrzą na coś z utęsknieniem tylko wtedy, gdy, gdy już to stracili. I tak było ze mną i tak jest z innymi. Świat jest piękny. O Boże. Chcę wam powiedzieć, że tak naprawdę każdy jest piękny, super. Mimo że sam nie potrafię odbierać miłości innych do mnie, to, to chcę wam powiedzieć, że jesteście super. I to dzięki wam odzyskałem wiarę w siebie i coś, co zostanie ze mną do końca życia. Nie wiem, czy długiego, czy krótkiego, ale to są przyjaciele. Dziękuję wam za to wszystko.